Centrum Wystawienniczo-Kongresowym w Opolu na konferencji zatytułowanej Edukacja ustawiczna – wyzwaniem współczesności. Zmiany w oświacie, oczekiwania i perspektywy. Przypomnę, konferencja jest zorganizowana przez Miejskie Centrum Wspomagania Edukacji w Opolu. A ja witam Państwa bardzo serdecznie, a szczególnie gorąco witam naszych gości specjalnych. A są z nami wicemarszałkini województwa opolskiego, pani Zuzanna Donath-Kasiura. Dzień dobry. Pierwszy zastępca prezydenta miasta Opola, pan Maciej Wujec. Opolski kurator oświaty, pani Joanna Raźniewska. Naczelnik Wydziału Oświaty Urzędu Miasta Opola, pan Aleksander Iszczuk. Dyrektor Opolskiego Centrum Edukacji, pan Ireneusz Podolak. Oraz dyrektor Wojewódzkiego Urzędu Pracy, pan Maciej Kalski. Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. No i cóż, żeby już nie przeciągać, bo mamy 20 minut po 10, poproszę o zabranie głosu i jednocześnie pierwsze konferencyjne wystąpienie opolskiego kuratora oświaty, panią Joannę Raźniewską, która zaprezentuje nam referat zatytułowany Zmiany w oświacie, oczekiwania i perspektywy. Pani kurator, bardzo proszę. Państwa proszę o oklaski. To jest zawsze tak trudno, ciężko rozpoczynać. Pani kurator, oddaję mikrofon.
Państwo pozwolą o sekundę jeszcze. Aha, to jest myszka. To ja może jednak poproszę o pomoc, dlatego że to jest tak ustawione. Szanowni Państwo, ja przede wszystkim bardzo dziękuję też za zaproszenie do tej współorganizowanej, może mniej, ale na pewno patronowanej konferencji, która dla wszystkich nas w różnych kontekstach jest bardzo istotna. Przede wszystkim tego, co wszystkich nas czeka, na pewno tych młodych ludzi, którzy w tej chwili są na targach edukacyjnych, czyli przyszłość, czyli tego, że przez całe życie trzeba się uczyć i że kształcenie ustawiczne, long life learning, czy jak inaczej jeszcze byśmy tego nie nazywali w kontekście naszego życia, to po prostu są takie, no i najczęściej przed zawodową kadrą pedagogiczną stawiane oczekiwania i perspektywy. I o takie wprowadzenie dzisiejszej konferencji Chciałabym się pokusić, aczkolwiek nie jest to ani szczegółowa analiza obecnych stanów prawnych, ani też nie będę chciała powtarzać tego, co o konkretnych zmianach ustawowych i projektach będę chciała mówić na jutrzejszej, na którą serdecznie wszystkich Państwa dyrektorów miasta Opola i powiatu opolskiego konferencję kuratoryjną zapraszam, gdzie jak zawsze przed tym przystąpieniem do, mam nadzieję, że już cyzelowania arkuszy zawsze się spotykamy. Bardzo serdecznie dziękuję Instytutowi Badań Edukacyjnych, ale to instytucja, ja przede wszystkim chciałam podziękować paniom, które są z nami dzisiaj, bo jedną z takich części wprowadzających na pewno do tej przyszłości polskiej szkoły będzie prezentacja profilu absolwenta, tego odniesienia do zmiany, która jest zmianą bardzo mocno mentalną, czyli sposobu myślenia o tym, jakiego młodego człowieka będziemy mieli ze szkoły, krótko mówiąc, wypuścić. Czasami trudno w edukacji znaleźć takie bardzo adekwatne słowa do sytuacji. Trochę wchodzimy w jakieś określenia biznesowe, klienta, właśnie produktu, który ze szkoły wychodzi. A tak naprawdę myślę, że przede wszystkim, i na to też wskazują wszystkie dzisiejsze badania, to co liczy się w szkole, to jest jakość, to są relacje, to jest współpraca i otwartość na zmiany. Bardzo często, jeszcze rozmawiając jako dyrektor z koleżankami i kolegami, utyskiwaliśmy na to, że ciągle są w oświacie jakieś zmiany, że potrzebny jest konstans, że potrzebny jest taki spokój, żeby można się było zastanowić, ale świat już taki nie jest i myślę, że dzisiaj trochę już z tej innej perspektywy, no właśnie też po tej stronie zmian sama stanęłam. Będę próbowała poopowiadać coś, ale niekoniecznie te obrazki, jak ja to mówię, są konieczne, dlatego że bardziej chodziłoby mi o refleksję, o to, jakie są oczekiwania. Czy on działa? Działa. Jakie są oczekiwania tak naprawdę wobec szkoły? I oczywiście każdy z sygnatariuszy, znowu będę tutaj szukała różnych słów, ma te oczekiwania kompletnie inne. Oczywiście mogłabym patrzeć na to tylko i wyłącznie z punktu widzenia prowadzonego nadzoru pedagogicznego czy prawnej konstytucji wszystkich jednostek oświatowych, ale to myślę, że jest ważne dla nas spojrzenie takie bardziej holistyczne. I oczywiście to też nie są sformułowania, które byłyby taką oceną naukową stanu szkół, tylko właśnie tych oczekiwań i tych perspektyw, które stoją przed wszystkimi.
Przede wszystkim myślę, że ta rekompozycja edukacji staje się bardzo ważnym elementem. To jest takie słowo, które niektórzy z Państwa, zwłaszcza nauczyciele wychowania fizycznego, mogą kojarzyć z takiej sytuacji, kiedy jak się chce zbudować mięśnie, to najpierw trzeba zbudować masę, ale można przy okazji redukcji masy od razu uzyskać wszystkie efekty. A mówię o tym, bo też ostatnio dosyć często wszyscy zajmują się taką niepisaną promocją chodzenia na siłkę, tak? W każdym razie rekompozycja edukacji, czyli oczekiwanie społeczne, że wszystkie efekty zmian zostaną uzyskane natychmiast. Że co byśmy nie zrobili jakiejś jednej małej rzeczy, to to od razu wpływa na cały stan edukacji. No i wiadomo, że to jest kompletnie niemożliwe, a to wszystko wszędzie naraz zapożyczone z tytułu, zresztą polecam bardzo dobrego filmu, to również takie oczekiwanie, że szkoła będzie spełniała wszystkie oczekiwania. Jeśli wydarzają się jakieś sytuacje kryzysowe, szkoła ma w to wejść, przeedukować. Jeśli zdarzają się jakieś sytuacje związane z wydarzeniem jednym, które później kaskadowo przechodzi na próbę przynajmniej wprowadzenia go w taką świadomość społeczną, tutaj przykładem może być już nawet nazywana od imienia nieszczęśliwego dziecka ustawa Kamilka, tak? Czyli jakaś jedna rzecz gdzieś się wydarzy i to oczekiwanie społeczne jest właśnie takie, że to wszystko teraz załatwi szkoła. Szczepienia – szkoła, otyłość – szkoła. No, myślę, że rozumieją Państwo i tych przykładów nie muszę mnożyć, tak? Że każda z tych rzeczy, która jest ważna społecznie, jest to zupełnie naturalne, po to też jest edukacja, ale czasami niemożliwe do zrobienia. Chcę zwrócić tutaj uwagę na kilka tych ważnych elementów z mojego punktu widzenia. To są i oczekiwania, i perspektywy, ale też powiedziałabym te plusy i minusy, tak? Czyli te mocniejsze strony, które dobrą, pozytywną polską szkołę budują i będą budować, ale też te, które są problematyczne, które wcale nie są łatwe do wykonania. I na pewno dzisiaj takim dużym problemem jest edukacja włączająca. Edukacja, która funkcjonuje jako edukacja inkluzywna w wielu systemach pedagogicznych na całym świecie i w systemach oświaty. Natomiast myślę, że u nas została wprowadzona bez przygotowania. Przede wszystkim nauczycieli, rodziców, społecznej świadomości i bardzo dużo tego problematycznego w tej chwili pojawiania się dyskusji edukacji włączającej nie wynika ani z braku chęci, ani możliwości, tylko właśnie tego, mówię o funkcjonowaniu szkół i rad pedagogicznych, czyli po prostu ludzi, ale tego, że wcześniej nie zostało to dobrze wprowadzone. My w tej chwili znajdujemy czasem się w takich szkołach, gdzie nauczyciele rozkładają ręce i mówią, ale my nie mamy pojęcia edukacji włączającej, nigdy nie mieliśmy takich uczniów. Może trudno uwierzyć, ale tak zdarza się.
I tu naprawdę nie chodzi o uczniów, którzy mają opinie i orzeczenia, ale o wszystkich. Ja będę jeszcze później mówiła o tych zespołach zróżnicowanych, które no, znowu mamy nazwę taką pedagogiczną, ale to są po prostu dzisiaj wszystkie klasy. Wszystko jedno, czy są mało, czy wieloosobowe, czy grupy. I podobnie proszę zobaczyć, że też trochę takich plusów i minusów pojawia się w każdym z tych dzisiaj funkcjonujących otoczeń czy organów prowadzących. W tej chwili bym powiedziała o JS za chwilę, czyli duża zmiana, jeśli chodzi o sposób finansowania oświaty. To na pewno będzie najbliższy rok, będzie bardzo saperski, dlatego że to będzie sprawdzenie, czy to, co zostało wprowadzone od 1 stycznia, zadziała, jeśli chodzi o sposób finansowania oświaty i wyliczanie i przekazywanie, no już nie mówimy subwencji, ale właśnie tych finansów, potrzeb oświatowych i demografia. I myślę, że o ile Opole nie ma tego problemu, chociaż Opolszczyzna jest oczywiście tą wiodącą regionalną, środowiskową taką grupą, gdzie depopulacja jest największa w Polsce, to w małych miejscowościach, gminach, gdzie jest 7 szkół podstawowych, a do pierwszej klasy ma iść 60 uczniów, to już jest przykład taki bardzo pragmatyczny, który podaję. To naprawdę jest ogromne wyzwanie do organów prowadzących, żeby zmienić myślenie o prowadzeniu szkół, żeby je dobrze sieciować. To jest też taki program ministerstwa, który ma z jednej strony pomóc w przekształcaniu, żeby jednak małe szkoły zostawały w środowiskach, dlatego że myślę, że doskonale Państwo sobie zdajecie sprawę, że to funkcjonowanie szkoły w środowisku to nie jest tylko kwestia tego, czy dzieci będą miały lekcje, tylko to jest często takie serce całego tego środowiska, które spełnia kilkanaście różnych ról, nie tylko edukacyjną i opiekuńczą, ale też taką integracyjną i tożsamościową. To oczywiście współpraca, wsparcie rządowe, to tak jak mówiłam, między innymi ten program ochrony małych szkół, ale też bardzo duże w tej chwili wyzwanie na przyszłość to jest to, jak krótko powiem, bardzo kolokwialnie, jak wyglądają polskie szkoły. I tutaj już chodzi o infrastrukturę, budynki, wyposażenie. Tutaj jest bardzo duże zróżnicowanie. Myślę, że też rodzice, przyszłość również naszych szkół to jest to, że one muszą być nowoczesne, bezpieczne, ładne, wygodne i dobrze wyposażone dla uczniów. No i my, tak, nauczyciele i dyrektorzy. W tej chwili ta zmiany, może krótko będę mówiła, bo projekt już wszedł, ale te zmiany, które są proponowane w karcie nauczyciela, w ustawie o systemie oświaty i w prawie oświatowym, przede wszystkim są nastawione na tą pragmatykę zawodową nauczycieli i również dla jednostek samorządu terytorialnego takiego większego wpływu na politykę No niech będzie, na politykę kadrową i finansową. To również najważniejsze hasło, które pojawia się w tej chwili, czyli krótko mówiąc walka o to, żeby prestiż zawodu nauczyciela był w odpowiednim miejscu, żeby status nauczyciela był statusem społecznym nie tylko szanowanym dlatego, że ktoś jest nauczycielem, ale żeby też nauczyciele, dyrektorzy, wszyscy, którzy w oświacie pracują, mieli to poczucie godności, że są w dobrym miejscu i nie udawali, znowu trochę pożartuję, i nie udawali u fryzjera, że nie są nauczycielami, tak? Bo szkoda rozmawiać o edukacji, bo trudno rozmawiać o edukacji. I tutaj nie chodzi tylko o to, żeby dać wyższe pensje, bo też, ale to, żeby nauczyciele i dyrektorzy, wszyscy oświatowcy po prostu się wiedzieli, dlaczego są dumni z tego, że właśnie w tym sektorze pracują i ten zawód, który jest zawodem, łączą również ze swoją życiową pasją i są z tego dumni. To również zmiany w systemie kształcenia i doskonalenia zawodowego i myślę, że to znowu jest ta sama mantra, która powraca od wielu, wielu dekad, że potrzebna jest zmiana systemu kształcenia nauczycieli na poziomie studiów wyższych, ale też potrzebne są takie narzędzia i wykorzystywanie tych możliwości, które są, istnieją praktycznie w każdym środowisku pedagogicznym, czyli doskonalenia zawodowego adekwatnego do potrzeb danej szkoły, danego środowiska, czy danych zmian i potrzeb, które się pojawiają w ogóle w polskiej oświacie. No a czego oczekują uczniowie i rodzice? No ja mam wrażenie, że w tej chwili, jeśli chodzi o szkołę podstawową, to 99% rodziców oczekuje, żeby było bezpiecznie, ciepło i żeby był dobry obiad. Niektórzy z Państwa się uśmiechają, nie wiem, czy gorzko, czy potwierdzając, że szkoła jest takim miejscem na przykład dla nastolatków, do którego wcale nie chodzi się po to, żeby się czegoś nauczyć. I to wcale nie jest ani jakaś czyjaś wina, ani czyjś błąd, po prostu zmienia się, bardzo się zmienia społeczne podejście do edukacji. Szkoła przestała być jedynym miejscem, gdzie można zdobyć wiedzę. Szkoła dla nastolatków jest miejscem, gdzie niestety trzeba czasem oderwać się od mobilnych urządzeń telekomunikacyjnych i wytrzymać 45 minut, jeśli nie więcej, na krzesełku. Że jak już mama zawiezie do szkoły, to no trudno, trzeba tam być, chociaż najchętniej wskazywana czynność dzisiaj przez nastoletnie osoby, myślę, że to też jest bardzo istotne pokłosie pandemii. Wiecie, jak Państwo, jak się ta czynność nazywa, co wskazują uczniowie? Oni sami to nazywają, to nawet tak badam. Leżeć w łóżku z telefonem. To jest najbardziej ulubiona czynność, którą wskazują uczniowie na spędzanie swojego czasu i bardzo chętnie zamieniliby to ze szkołą.
To atrakcyjne i skuteczne nauczanie to również jest takie podejście, że dziecko poszło do szkoły, otworzymy lejek lejdejski, wlejemy wiedzę, dziecko wróci do domu, wszystko wie. Nigdy tak edukacja nie działała, nawet wtedy, kiedy ją wymyślono jako powszechną w XIX wieku, chociaż też dzisiaj myślę, że umiejętność zapamiętywania, czyli uczenia pamięciowego wśród naszych uczniów też już od najmłodszych lat jest kompetencją bardzo rzadko wykorzystywaną. I to, co też mogę powiedzieć, co jest bardzo ważne w kontekście kwalifikacji, czyli tego, jaką jesteśmy nauczyciele w tej chwili grupą zawodową, powiedziałabym bardzo dojrzałą i doświadczoną. I na pewno te braki kadrowe pojawiają się, będą się pojawiać. Na pewno mniej więcej za 5 lat będzie ogromna dziura pokoleniowa w kadrze nauczycielskiej. To znaczy ci, którzy w tej chwili mają jeszcze bardzo mocne baterie i są w takim okresie, no właśnie, dojrzałego nauczyciela, czy odejdą na emerytury, czy część ich zostanie. Zaczynają pojawiać się młodzi nauczyciele, ale nie ma tego państwa środka kompletnie. Nie ma tego. Myślę, że państwo sami w swoich radach pedagogicznych widzicie, że takich 30-parolatków prawie w ogóle nie ma w szkołach, w placówkach. I młodzi, którzy przychodzą i po pół roku odchodzą. Mówią, nie będę się handryczył z rodzicami, to nie dla mnie, pójdę szukać pracy gdzie indziej, to za trudne. Najczęściej wskazują właśnie brak tych kompetencji psychologicznych, pracy z uczniami o bardzo specyficznych potrzebach emocjonalnych i kontaktu z rodzicami. No i to chyba jest takie wszystko, co chciałabym powiedzieć o oczekiwaniach i perspektywach, co wydarza się w naszej przyszłości i dzieje się już. Proszę zwrócić uwagę, że bardzo duże skutki takiej zmiany to oczywiście jest kwestia, o której my mówimy, że zaczęła się od pandemii, czyli właśnie takiego innego przełożenia sposobu nauczania. Jakby było za długo, proszę mówić. I tego, czego od nauczycieli oczekują inni, ale też czego nauczyciele oczekują od siebie. To jest jedno z badań przeprowadzonych właśnie po pandemii w roku 2021 przez Fundację Orange i z tego chciałam skorzystać. Bardzo duża tutaj została położona taka, został położony nacisk na to, że to wszystko, co się wydarzyło z punktu widzenia większości nauczycieli, jest negatywne. Ale tego, że są inne pokolenia młodych ludzi, naszych uczniów, Zetek, za chwilę Alf, To tego nie zmienimy. To tutaj nie zwalimy tego na pandemię, krótko mówiąc. Cyfryzacji, atomizacji, wielkich problemów psychologicznych, które w tej chwili brak takiej odporności, rezylencji, prawie wszyscy młodzi ludzie wskazują, że ten świat nie jest do tego istotny. Jeśli chodzi o zmiany w oświacie, takie bardzo charakterystyczne, to oczywiście to, o czym mówiłam. W tej chwili już na stronie ministerstwa możecie Państwo znaleźć projekt zmian, bardzo dużo punktów, które dotyczą różnych rzeczy, tak mniej więcej je tutaj wskazuję, tak jak już mówiłam, w karcie nauczyciela to są między innymi kwestie wynagradzania, godzin ponadwymiarowych, ujednolicenia wymiaru godzin, na przykład dla nauczycieli praktycznej nauki zawodu, czyli powiedziałabym takiego sprzątania różnych z punktu widzenia różnych placówek drobiazgów, ale jednak wpływających na konstrukcję w karcie nauczyciela wynagradzania. Proszę pamiętać, że to oczywiście wszystko biegnie trybem ustawowym, czyli Sejm, Senat, po drodze konsultacje, związki zawodowe. Natomiast to jest procedowane w miarę szybko, dlatego że sporo tych zmian ministerstwo planuje wprowadzić już od września, najpóźniej w przypadkach takich związanych z emeryturami, kolejnymi etapami możliwości skorzystania z emerytury kompensacyjnej, czy urlopu dla poratowania zdrowia, czy nagrody jubileuszowej, ale też związane z awansem zawodowym, czy przeniesieniem komisji dyscyplinarnej do wojewodów. Myślę, że nie będą chcieli, wcale mi się nie dziwię, ale życzę Państwu, żebyście jak najrzadziej mieli akurat z tą instancją kontakt wszyscy. To, co na pewno jest bardzo istotne i bardzo ważne w najbliższym czasie, to jest wykorzystanie, tak jak już mówiłam, możliwości, ale jednak przeniesienie takiego nacisku na doskonalenie zawodowe, na doradztwo metodyczne, wspomaganie szkół, placówek. I tutaj zarówno te wszystkie instytucje w naszym regionie, z którymi staramy się bardzo silnie współpracować i wszystkim Państwu tutaj dziękuję, bo to i poradnie, i ośrodki doskonalenia, tak jak już mówiłam, wszelakie i wojewódzkie prowadzone przez Urząd Marszałkowski i miejskie, jeśli chodzi o Opole, i powiatowe w całym regionie. Ta współpraca jest bardzo potrzebna. Bardzo gorący temat to oczywiście edukacja zdrowotna. No myślę, że też tutaj już się nie muszę rozwodzić nad tym tematem. Jako obowiązkowa od września edukacja obywatelska, jako nieobowiązkowa edukacja zdrowotna. W każdym wprowadzeniu tych przedmiotów potrzebne jest i przygotowanie, i już za chwilę będą opublikowane, bo już są w podpisie nowe ramowe plany nauczania ujmujące te przedmioty, a już są podpisane podstawy programowe do obydwu i wskazania kwalifikacji nauczycieli, którzy mogą te Zajęcia prowadzić. I to tak na krótko. Zachęcam Państwa, 7 kwietnia z Urzędem Marszałkowskim Pani Marszałek będziemy i z Politechniką Opolską współorganizować taką dużą konferencję dotyczącą edukacji zdrowotnej, więc serdecznie Państwa dyrektorów zapraszamy. Będzie i prezentacja tego przedmiotu, jego miejsca w szkole, ale również debaty eksperckie. Tutaj nie będę oczywiście odbierała tego, o co poprosiłam, czyli perspektywach reformy, przede wszystkim profil absolwenta. Od niego się wszystko zaczyna, do niego. Konsultowane i wszystkim Państwu, którzy w tych konsultacjach a propos szkoły podstawowej brali udział, zmian w podstawie programowej. Za chwilę podobna wersja związana z podstawą programową zarówno szkół ponadpodstawowych, ogólnokształcących, jak i szkół zawodowych. I myślę, że później kolejne kroki, czyli na przykład konieczność zmiany systemu egzaminacyjnego. Najbliższe perspektywy. Tak jak już mówiłam, zmiany w podstawie programowej, duże zmiany w sieciach placówek, bo też w tej chwili mamy już ponad 20 zgłoszeń z różnych organów prowadzących o przekształcenia czy likwidację szkół. Jeśli chodzi o większe ośrodki, no to demografia może niekoniecznie, a tylko demografia, ale przede wszystkim właśnie ten trend migracyjny młodych ludzi, którzy bardzo chętnie będą wybierali większe ośrodki edukacyjne. Natomiast w mniejszych środowiskach będzie konieczność no, takiej, powiedziałabym, racjonalizacji tej sieci szkół. I w tym roku, to wprawdzie był, mówię o szkołach ponadpodstawowych, wprawdzie to był ten taki półrocznikowy nabór rekrutacyjny, ale w naszym województwie ponad 12 szkół ponadpodstawowych w ogóle nie otworzyło klas pierwszych. I to wszystko są szkoły w niedużych środowiskach. Tak jak już mówiłam, tym wyzwaniem najbliższych lat będą braki kadrowe, jeśli chodzi o nauczycieli, kolejne zmiany wymagań kwalifikacyjnych, ale też o tę jakość trzeba dbać, bo często z Państwa strony są takie prośby, żebyśmy wyrażali zgodę na zatrudnienie każdego, kogo Państwo zgłosicie, a to jednak tak nie może być. Naprawdę tutaj trzeba dbać również o tę właśnie naszą jakość zawodową. Problemy będą takie jak zwykle, nic się nie zmieni. Natomiast to, co we wstępie mówiłam i tutaj Państwo zobaczycie, to jest taki akronim, który niestety w języku polskim jest bardzo wymowny. To znaczy, że nasz współczesny świat jest do bani.
I o ile w języku angielskim, bo z tego ten akronim pochodzi, to kompletnie nie ma znaczenia, to w języku polskim zaczyna być bardzo, bardzo wymowna. A tutaj chodzi o taką niestałość, dużą niespokojność naszego świata, kompletny brak przewidywalności i jego liniowości. Tutaj posługuję się to już nawet nie futurologią, ale takimi bardzo konkretnymi analizami tego, jak funkcjonuje nawet pod względem antropologicznym, nie tylko biznesowym nasz świat, taką jego niezrozumiałością i tutaj ważne byłyby również te perspektywy, które na to wpłyną, czyli technologizacja, automatyzacja, AI, wszystkie te zjawiska w rozwoju cyfrowego świata, które będą wpływać również na edukację i na ludzi, którzy w nią pracują, bo też w tym trzeba będzie się znaleźć. I oczywiście to, co jest w dzisiejszej konferencji, myślę, takim hasłem wiodącym, czyli kształcenie przez całe życie. No i właśnie ta perspektywa bardzo istotna to praca nauczycieli w zespołach, które będą coraz bardziej zróżnicowane, nieneurotypowe, uczniów z różnymi potrzebami edukacyjnymi na każdym możliwym, że tak powiem, poziomie, czyli i wsparcia, jeśli chodzi o jakieś idiosynkrazje, ale też wsparcia, jeśli chodzi na przykład o talenty i dla uczniów zdolnych, że nauczycielom takie narzędzia będą potrzebne i trzeba w każdej sytuacji, począwszy od kształcenia przez doskonalenie, nadzór pedagogiczny i wsparcie również z naszej strony, na to zwracać uwagę. Będzie to bardzo duży problem, ale nie tylko związany z dydaktyką, może się okazać najmniej problematyczny, ale związany z integracją społeczną. No i właśnie też myślę, że te problemy, które, że tak powiem, techniczne, wynikające nie tylko z dobrej woli i wielkiego zaangażowania, i to wielkie zaangażowanie w Państwa pracy zawsze podkreślam, to najważniejsze i najbardziej cenione, jeśli chodzi o możliwości reagowania w tych sytuacjach. No, życzę, żeby się nic ciekawego nie wydarzało, ciekawego w takim sensie, żeby to były duże problemy, ale na pewno, jak Państwo widzicie, w zmianach edukacyjnych bardziej potrzebne jest przystosowanie sposobu myślenia do tych zmian niż takie reakcje, powiedziałabym, właśnie techniczno-fizyczne, czyli ta nasza ludzka kompetencja i żadna sztuczna inteligencja nas nie zastąpi. Może w przeliczaniu danych, to tak, ale pracy z człowiekiem na pewno nie. I bardzo dziękuję.
Szanowni Państwo, pięknie dziękuję Pani kurator i nadrabiam swoje niedopatrzenie. Na wstępie miałem poprosić, i teraz to czynię, o kilka słów panią wicemarszałkinię województwa opolskiego, panią Zuzannę Dorant-Kasiurę. Przepraszam i bardzo proszę. Proszę o oklaski dla pani marszałek.
Szanowni Państwo, dziękuję za zaproszenie. Przede wszystkim gratuluję połączenia konferencji z targami edukacyjnymi. Mimo wszystko może dobrze, że mówię teraz, bo dzięki temu mogłam wysłuchać wystąpienia pani kurator, która mówi o wyzwaniach związanych z, myślę, że możemy powiedzieć o jakiejś, nie wiem czy reformie edukacji, ale o zmianach w edukacji. To mimo wszystko to, co zostało już zaprezentowane, to mnie napawia optymizmem. To myślę, że to jest ważne. Może jestem czasami niepoprawną optymistką, ale rzeczywiście w kontekście edukacji ustawicznej może jest tak, że potrzeba nam po prostu przeprogramowania naszych umysłów. I powinniśmy wyciągać wnioski z tego, co widzimy. Rzeczywiście jest tak, że jako dorośli to chyba zwalamy, przepraszam za kolokwializm, chcielibyśmy, aby szkoła nam zastąpiła i rodzinę, i organizacje społeczne, i wszystkie relacje. No, oddamy dziecko do szkoły i dostaniemy gotowy produkt. Włożymy do Thermomixu, będzie gotowy <laughs> posiłek. Tak to się nie dzieje. Więc dużo zależy od nas. Zastanawiałam się, dlaczego takie są nasze refleksje, dlaczego chcemy, aby szkoła nam wszystko załatwiła. I może tu też musimy zmienić nasze myślenie, bo ja też często powtarzam, że takie będą Rzeczypospolite, jakie ich młodzież wychowanie. No właśnie, no nie tylko szkoła nam to zastąpi, więc bądźmy uważnymi i mądrymi, nie tylko obserwatorami, ale współtwórcami, kreatorami naszej rzeczywistości.